Dobry wieczór Państwu. Witam Was bardzo serdecznie na szóstym turnieju sołtysów. Wydarzenie to wpisało się już w letni kalendarz imprez sołeckich i podczas dzisiejszego turnieju rywalizowały będą ze sobą sołtysi gminy Busko-Zdrój, dla których organizatorzy przygotowali wiele konkursów i ciekawe nagrody. Zapowiada się emocjonujący wieczór, pełen ciekawej rywalizacji i wesołej zabawy. Pomysłodawcą tego turnieju jest sołtys wsi Zwierzyniec, pani Beata Pabis, która wspólnie z mieszkańcami sołectwa od kilku dni przygotowała dzisiejsze wydarzenie, dzięki czemu z pewnością wszyscy świetnie będziemy się bawić. Pani Beato, zapraszam Panią serdecznie tutaj do mikrofonu.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym szóstym już turnieju sołtysów Gminy Busko-Zdrój pod honorowym patronatem burmistrza miasta i gminy Busko-Zdrój oraz Buskiego Samorządowego Centrum Kultury.
Teraz proszę o zabranie głosu pana Tomasza Mierzwę, pełnomocnika burmistrza miasta i gminy Busko-Zdrój oraz pana Artura Tokarza, skarbnika miasta i gminy Busko-Zdrój.
Szanowni Państwo, dzisiaj święto sołtysów. Jak po raz szósty, jak co roku, pani Beatka, sołtys ze Zwierzyńca, stanęła na wysokości zadania, podjęła się i zorganizowała turniej. Szanowni pan, panie i panowie, pan, panie sołtyski, panowie sołtysi, uczestniczy, będziecie uczestniczyć w różnych konkurencjach. Życzę wam, żebyście wszyscy wygrali, żebyście się bardzo dobrze bawili i żeby nie było kontuzji, jak tu jednego roku zdarzało się. Także ostrożnie z tym zapałem, ale z takim duchem walki. Życzę wszystkim dobrej zabawy. Wszystkiego dobrego.
Dzisiaj również będziemy wybierać sołtysa roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i sołtysa, i najsympatyczniejszego sołtysa roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Teraz pozwolę sobie przeczytać imiona i nazwiska naszych sołtysów uczestniczących w turnieju i bardzo proszę o pokazanie się, że Państwo jesteście. Pani Mariola Brych jest obecna. Pan Szymon Lipiec jest. Pani Agnieszka Wach jest. Edyta Łuszcz. Pan Andrzej Duszyński. Pan Ryszard Maj.
Pan Paweł Solarski, pani Janina Borto. Tak, zapraszamy wyczytanych sołtysów tu już bliżej, przygotowując się pomalutku do konkurencji. Pani Elżbieta Ciosek, pan Marek Wojciechowski, pan Tomasz Gnutek, pan Włodzimierz Powroźnik, pan Ryszard Dubielewicz, pan Jacek Wach, pan Przemysław Kowal, pan Dariusz Ignacak, jest, pani Anna Gluzicka, pan Paweł Kapsa, pani Beata Pabis, obecna, Małgorzata Nowak, pani Barbara Orleańska, pani Jadwiga Socha, pan Adam Pawlica i pani Aldona Szymańska. Dobrze, drodzy Państwo, a teraz posłuchajcie, co Was będzie czekać, jakie mamy konkurencje. Więc tak, drodzy Państwo, dyktando sołtysa, następnie grabienie siana, slalom między pachołkami z jajkiem na łyżce, na końcu rozbić jajko i ubić pianę, kręgle, rzut piłką do butelek napełnionych wodą, dmuchanie balona, a następnie bieg z balonem między nogami, dojenie krowy, jazda na koniu, wiecie gdzie? Do urzędu, łapanie byka za rogi i wiedza o gminie. Także, szanowni Państwo, wydaje mi się, że już czas rozpocząć nasz szósty turniej sołtysa. Zapraszam do wspaniałej zabawy, a Państwu życzę powodzenia. Nasze dyktando ma tytuł Las. Las to królestwo drzew, krzewów i zwierząt. Krzewów i zwierząt. W ściółce mieszkają mrówki. Na wrzosach huśtają się żaby. W runie widać mnóstwo grzybów. Trójka przyjaciół z Tarnówka ma nowy samochód. Jadą do lasu na jagódki. Usiądą pod brzózką, zjedzą twaróg i dalej leśną dróżką pójdą w dół, a potem w górę. Tak? Wystarczy? No to wystarczy. To dziękujemy panom bardzo. Proszę podpisać kartki, tak, dodać, oddać karteczki komisji.
Zapraszamy Państwa sołtysów tutaj do pachołków. Otrzymacie grabki. Jeszcze raz. Macie piłeczki w workach. Na mój sygnał wysypujecie je i grabicie slalomem na sam koniec. Wszystkie. I do worka później pakujecie z powrotem. Także gotowi? Do startu. Start.
O, to, to im zejdzie troszeczkę. Ha, ha. Folwark, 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 folwark. O, ho, ho, ho.
Grabimy, grabimy. Raz, dwa, raz, dwa.
Folwark, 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 folwark.
No, idziecie równo.
Edyta, Edyta, Edyta.
I, I teraz szybciutko trzeba je z powrotem spakować do worka. Wszystkie piłeczki, co do jednej. O, jedna została. Jedna została tutaj pomarańczowa.
Jest!
Tą konkurencję wygrała pani Elżbieta Sz-, y, Ciosek, pani sołtys Palonek. Drugie miejsce pan Paweł Solarski, Nowy Folwark. I trzecie miejsce pani Edyta Łuszcz-Kawczyce. Zapraszam teraz sołtysów, którzy wylosowali slalom między pachołkami z jajkiem na łyżce, na końcu którego będzie trzeba rozbić jajko i ubić pianę. Trzy osoby. Macie dwa jajka trzeba rozbić, tak. Osoba, która pierwsza ubije pianę na twardo, wygrywa. Komisja musi podjąć decyzję, kto, kto ma najlepiej ubitą. Pierwsze miejsce pan Przemysław Kowal. Drugie miejsce pani Wach. Dobrze, następną konkurencją jest konkurencja pod tytułem Kręgle. Jest to rzut piłką do butelek napełnionych wodą. Jest butelek pięć, a rzutów dziesięć. Tak, serdecznie zapraszamy Państwa, którzy wylosowali kręgle. Trzech sołtysów. Jeden. Liczcie ilość rzutów, panowie.
Jest! Mamy panią, która wygrała. Pierwsze miejsce, jest drugie i jest trzecie. Szanowni Państwo, a teraz będzie konkurencja pod tytułem dmuchanie balona, a następnie bieg z balonem między nogami, pomiędzy pachołkami. Panowie gotowi? Do startu. Start! Brawo dla panów! Zaraz przekażemy wyniki konkurencji. Pan Paweł Stolarski, pierwsze miejsce. Wielkie brawa. Teraz zapraszamy do konkurencji pod nazwą dojenie krowy. Założyć rękawiczkę na butelkę odkręconą. Następnie tasiemką wiążemy yy, rękawiczkę do butelki. Przekręcamy w drugą stronę i jedna osoba z Państwa trzyma butelkę, a druga doi do miski. Start! Odkręcamy butelki, wiążemy rękawiczkę. Praca bardzo zespołowa. Szanowni Państwo, to nie takie proste, dlatego co? Prosimy o doping. Klaszczemy.
Dobrze idzie, dobrze ci idzie, teraz idź dobrze się.
Wszyscy elegancko, łeb w łeb idą. Dobrze jest. Szanowni Państwo, pierwsze miejsce pan Maj i pani Nowak. Brawo! Ogromne brawa, bo to nie była łatwa konkurencja, szanowni Państwo. Drugie miejsce pani Beata Pabis i pan Duszyński. Gratulujemy, wielkie, ogromne brawa. I trzecie miejsce pani Borto i pan Dubielewicz. Teraz zapraszam Państwa do konkurencji jazda na koniu do urzędu. Panowie, jesteście gotowi? Ręka do góry, jak jesteście gotowi. To jeżeli jesteście gotowi, to start!
Komisja pilnuje, czy zostanie zjedzone wszystko i czy zostanie wypita cała orężada. Brawo, gratulujemy, mamy zwycięzcę tej konkurencji. Teraz walka o drugie miejsce, panowie. O, jest! Pierwsze miejsce pan Adam Pawlica. Gorące oklaski dla pana Adama. Drugie miejsce pan Szymon Lipiec. Gratulujemy. Ogromne brawa. I trzecie miejsce dla pana Włodzimierza Powroźnika. Tak, łapanie byka za rogi. Liczą się rzuty. Dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery. Ale patrzymy, gdzie rzucamy. O, jak nie patrzyła, to trafiła. Jeden, dwa, osiem, dziewięć i ostatni, dziesięć. Proszę bardzo. Jeden, dwa, trzy. Musi być dogrywka po pięć rzutów. Drogi panie, szanowne panie. Tak. Jeden, dwa, trzy, cztery, prawie. I pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery prawie i pięć elegancko. Mamy pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Pierwsze pytanie. Ile jest radnych w Radzie Miejskiej w Busku-Zdroju? Ile osób? Drugie pytanie. Ile mamy stref uzdrowiskowych w Busku-Zdroju? Tak. Które sanatorium w Busku-Zdroju jest najstarsze? Ile wysokości ma tężnia solankowa znajdująca się w Nowym Parku w Busku-Zdroju? Podpowiedź. Można się pomylić o dwa metry. I mamy pytanie dziesiąte. Jak nazywa się... Nie, nie, to teraz, które teraz macie? Teraz będzie dziewiąte, tak? Jak nazywa się najsłynniejsze drzewo w gminie Busko-Zdrój?
Czyli pierwsze miejsce pani Anna Gluzicka. Serdecznie gratulujemy. Drugie miejsce pani Elżbieta Kosek. I trzecie miejsce pan Marek Wojciechowski. Serdecznie gratulujemy. Gromkimi brawami pogratulujmy sami sobie tej zaciekłej walki i udziału w tym turnieju. A ja chciałam zaprosić tutaj na scenę pana Tomasza Mierzwę i pana skarbnika. Panie skarbniku Arturze, zapraszam na scenę, bo państwo musimy pamiętać, że jeszcze dzisiaj mamy do ogłoszenia, tak, do ogłoszenia, kto został sołtysem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i kto został najsympatyczniejszym sołtysem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Na szóstym turnieju sołtysów w gminie Busko-Zdrój yy, przyznanie tytułu dla najsympatyczniejszego sołtysa roku dwa tysiące dwudziestego drugiego dla pani Anny Gluzickiej. Zapraszamy i gratulujemy.
Gratuluję.
No i ja, ja wręczam dyplom, a skarbnik coś innego.
A ja chciałbym tu bardzo pogratulować pani sołtys i przekazać czek o wartości pięćset złotych. czterysta, przepraszam, bo najsympatyczniejszy. pięćset złotych będzie sołtys roku. <laughs> Sołtys roku ma pięćset. <laughs>
To znaczy, że stówa poszła na podatek. I ostatni dyplom, ostatnia nagroda. Sołtys roku dwa tysiące dwudziestego drugiego w gminie Busko-Zdrój. Żeby był parytet, to dla pana Andrzeja Duszyńskiego. Zapraszamy.
No tytuł kosztuje, moi drodzy, niestety, niestety, niestety.
Gratuluję. Dziękuję serdecznie. Proszę, dyplom.
Gratulujemy. I również gratuluję i w tym przypadku jest pięćset złotych. <laughs> Proszę.
Mam nadzieję, że Państwo bawiliście się bardzo dobrze w ten wieczór. Wszystkich gości, sponsorów i sołtysów w tym momencie zapraszam na ciepły poczęstunek do świetlicy, a później na wspólną zabawę z zespołem muzycznym.
Jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja. Bardzo Wam dziękuję, moje koleżanki i koledzy sołtysi. Jest mi bardzo miło, że zawsze co roku pamiętacie i staracie się mi jakoś podziękować. Ja Wam bardzo dziękuję za udział, bo to są zawsze jedni i ci sami.
I obyśmy doczekali przyszłego roku, gdzie już nawet y, myślę o dacie i serdecznie Was wszystkich zapraszam.
Szanowni Państwo, zapraszamy na przyszły rok na siódmy turniej sołtysa szóstego lipca. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.